Nie chcesz spędzać za długo na przygotowaniu do lekcji? Zobacz, jak przygotować się w minutę. No, może dwie. Zaloguj się teraz ze mną do Neona. Wybierz swój przedmiot i kliknij w Neonbook podręcznika. Po lewej stronie znajdziesz zakładkę Spis treści, gdzie w tradycyjny sposób zobaczysz spisane tematy. Jednak jest tam też zakładka Zasoby. Kliknij w nią. No i teraz załóżmy, że chciałabym zrobić jakąś ciekawą lekcję powtórzeniową z rozdziału drugiego z filmem. Jak widać, jest tego całkiem sporo. W łatwy sposób mogę przejrzeć, jakimi multimediami dysponuję na lekcji i dobrać wideo, nagrania, audio czy ćwiczenia interaktywne albo materiały prezentacyjne do swoich potrzeb. W zależności od serii typy zasobów mogą się różnić, ale możliwość tak łatwego ich przejrzenia na pewno usprawni Twoje przygotowanie do lekcji. Jeśli jeszcze tego nie zrobiłaś, zaloguj się już teraz do Neona na neon kropka nowa era kropka p l i sprawdź, jakie zasoby są w Twoim przedmiocie.